Nie, bo to na żywo
Aha, to na żywo.
Na żywo.
Jesteśmy.
Jest z nami Izabela Marcisz, biegi narciarskie. Jaki prognostyk?
Biegi narciarskie, przełajowe,
Jaki prognostyk?
orienteering, no jak na razie to obcinasz mi całą twarz.
Jaka orientacja? Nie, tu pięknie pokazuję.
Tak?
No, dobry, jest z nami Andrzej Nędza-Kubiniec. Przed pierwszymi startami w biatlonie. Co pan nam obiecuje?
Wszystko. Jesteśmy właśnie przed wylotem na wojskowe igrzyska w Szwajcarii. Jest tutaj ze mną pan Andrzej, biatlonista. Powiedz, jak się czujesz?
Rewelacja.
Jak się czujesz przed wylotem?
Trochę jestem zestresowany, bo nigdy nie latałem Herkules.
Tak? Jesteś zestresowany? No to będzie akurat ciekawe przedsięwzięcie i myślę, że
Ale podobno zatankowany jestem do
prosto z Warszawy nadawała dla Państwa starszy szeregowy specjalista Izabela Marcisz.
Nie wiem.
O, starszy szeregowy specjalista, jak ja musi oddać, bo to jest za ciężkie.